Więc nie chciałabym zawieść mieszkańców, postaram się rzeczywiście coś tam powiedzieć. I cóż, że ze Szwecji.
Bardzo dobrze, ale nie, nie, to nie koniec, to nie koniec, to nie koniec, to nie koniec. I cóż, że ze Szwecji, ale to może coś trudniejszego, bo pani to za łatwo. Ja z tej strony stanę, bo pani zasłaniam światło. Nie, tak też zasłaniam światło. Z każdej strony zasłaniam światło. Ale nie ma pani na czym usiąść. Nie, to potem to trudno, no jakoś sobie poradzimy. To może troszeczkę, bo za łatwo pani poszło. To proszę powiedzieć wersję trudniejszą troszeczkę. I cóż, że cesarz ze Szwecji.
I cóż, że cesarz ze Szwecji.
Brawo! Ale to jest naprawdę bardzo trudne. I pani uczyła matematyki, no ale nauczycielka jednak w końcu. Dobrze, to ja mam taką prośbę. Ja mam taką piosenkę, której refren to jest takie ćwiczenie dykcji. I ten refren to są takie wyrazy różne poukładane jeden obok drugiego, że chodzi o to, żeby trudno było wymówić. I chciałbym, żeby pani razem ze mną i razem z mieszkańcami Myszyńca ten refren zaśpiewała. Dobrze? Dobrze. Pani burmistrz się zgodziła, więc ten refren brzmi tak. Gęba, kępa, kędy, dęba, pęka, pędy, rębacz, stęka, zęby, treść, sierp, sierść. Nie, ale to dopiero połowa. Potem jest zgiełki, giełka, len, kiełki, giełda, hen, pchełki, mgiełka, serc, perc. Nie, nie, ale spokojnie, proszę się nie denerwować. Proszę się nie denerwować. To ja nie chcę, żeby cały ten refren, żeby pani ze mną śpiewała, tylko trzy wyrazy. Trzy wyrazy da pani radę. One brzmią tak. Treść, sierpc, sierść. Proszę.
Trepc?
Nie, treść. Ja, dobrze, nie, spokojnie. Ja wytłumaczę każdy wyraz z osobna, to na pewno pani zapamięta. Publiczność też bardzo proszę, żeby z nami powtarzała. Pierwszy wyraz. Treść. Powtórzcie. Wszyscy wiedzą, jaka może być, bo to trzeba wytłumaczyć, jak się rozumie, to się dużo łatwiej wymawia. Wiecie wszyscy, jaka może być treść? Pani burmistrz, jaka może być treść?
Czego?
No właśnie nie wiem.
No.
Jaka może być tak ogólnie treść książki, prawda? Jaka może być jeszcze? Ktoś tam ma jakąś propozycję, jaka może być treść? Żołądkowa. <laughs> Ale proszę się nie wycofywać cały czas, bo pani mnie tak cały czas odwraca tyłem do publiczności. O, i teraz panią widać. Żołądkowa. Żołądkowa może być nie tylko treść. Żołądkowa może być też. Próbowała pani? Nie? Pani burmistrz mówi, że nie próbowała. Kłamie. A żołądkowej akurat nie. A, rozumiem. Żeby była jasność, żołądkowej pani burmistrz nie. Ja próbowałem. Dobra. Ale nie, żebyśmy nie reklamowali tutaj alkoholu. Broń Boże, ja mam taką pomysł na przykład, żeby w Myszyńcu w ramach wychowania w trzeźwości walnąć taki billboard, który kiedyś wymyślił Wojciech Młynarski, z którym miałem zaszczyt być w garderobie w Teatrze Ateneum i kiedyś tam zbieraliśmy się na...
Bo omówienie mieliśmy po spektaklu. I zbieraliśmy się i Wojtek tak, on miał takie, jak to geniusz, miał takie złote myśli. I kiedyś powiedział tak, uważajcie z tym alkoholem, bo to jest tak, że jak się człowiek napije setkę wódki, to się w człowieku budzi drugi człowiek, który też by się napił. Prawda, jakie mądre? I teraz było tak, obywatelu pamiętaj. Jak się człowiek napije setkę wódki, to się w człowieku budzi drugi człowiek, który też by się napił. No ale ważne, pierwszy wyraz pamiętamy?
Tak, tak, treść.
Treść. Drugi wyraz? Sierpc. Takie miasto jest Sierpc. To też takie jak Myszyniec mniej więcej. Sierpc. Proszę powtórzyć.
Sierpc.
Dobrze. I trzeci wyraz? Sierść.
Sierść.
Od razu widać, że każdy ma. Znaczy ja mam coraz mniej. Pani ma dużo. Ale wie pani co, ja na przykład moja żona mi powiedziała, żebym się w ogóle nie przejmował, dlatego że moje włosy wcale nie opuściły mnie na zawsze. One tylko zmieniły miejsce pobytu. Dobrze, a wszystkie trzy wyrazy? Treść, sierpc, sierść. Proszę powtórzyć.
Treść, sierpc.
Sierść.
Sierść. Okej.
Sierść. A wszyscy powtórzmy. Treść, sierpc, sierść. A jakby to było w rytmie? Treść, sierpc, sierść. Proszę bardzo, śpiewamy. Tak, teraz będziemy śpiewać piosenkę. Uwaga! Gęba, kępa, kędy, dęba, pęka, pędy, rębacz stęka zęby.
Treść, sierpc, sierść.
Zgiełk i giełka len, kiełki giełda hen, pchełki giełka serc, perć, tędy. Jeszcze raz, jeszcze raz i odważniej w rytmie. Jeszcze raz. Gęba, kępa, kędy. Wszyscy, poczekajcie, poczekajcie. Wszyscy, ale wszyscy, dobrze? Jeszcze raz, jeszcze raz. Gęba, kępa, kędy, dęba, pęka, pędy, rębacz stęka zęby.
Treść, sierpc, sierść.
No ale już rytm jest podany troszeczkę szybciej. Treść, sierpc, sierść. Zgiełk i giełka len, kiełki giełda hen. Pchełki mgiełka serc, perć, tędy to jest mój wyraz troski o spółgłoski, o ojczysty język polski. Mozolna musztra słów, by język zdrów bezbłędnie moje słowa niósł. Ze sceny, estrady, ekranu i stąd wargowo, zębowo, eliminując błąd. Więc gęba, kępa, kędy, dęba, pęka, pędy, rębacz stęka zęby.
Treść, sierpc, sierść.
Zgiełk i giełka len, kiełki giełda hen, pchełki mgiełka serc, perć tędy. Jeszcze raz. Gęba, kępa, kędy, dęba, pęka, pędy, rębacz stęka zęby.
Treść, sierpc, sierść.
Zgiełk i giełka len, kiełki giełda hen, pchełki mgiełka serc, perć tędy. Świetnie, świetnie, brawa! Wielkie brawa dla pani burmistrz, wielkie brawa. Ale Ale teraz pozostali Państwo jakoś nie bardzo, więc ja mam taką propozycję, że bo czasami nie wychodzi, jak się usztywni, nie, spokojnie, spokojnie, już kończymy. Jak się usztywni, to wtedy nie wychodzi, trzeba rozluźnić te mięśnie i zrobić tak, i zrobić tak. Rozluźnić trzeba, zróbcie Państwo tak. O właśnie, bardzo dobrze. Bo, i teraz wytłumaczę co dalej, co to jest dykcja. Bo dźwięków powstawanie to wprawianie jest powietrza cząstek w drganie. Poprzez nasadę, krtań, gdzie się było drganie, aż w końcu poprzez dwie z trzech jam. Gardłowa, nosowa i ustna. Aha. W tej jamie zaranie artykulacja ma. Więc gęba, kępa, kędy, dęba, pęka, pędy, rębacz, stęka, zęby.
Treść, sierp, sierść.
Zgiełk i giełka len, kiełki giełda hen, pchełki mgiełka serc perć tędy, szybciej gęba kępa kędy, dęba pęka pędy, rębacz pęka zęby, treść sierć sierść, zgiełki giełka len, kiełki giełda hen, pchełki mgiełka serc perć tędy, szybciej gęba kępa kędy, dęba pęka pędy, rębacz pęka zęby, treść sierp sierść, zgiełki giełka len, kiełki giełda hen, pchełki mgiełka serc perć tędy. To nie jest trudne. Nie trudne. Nie trudne. Ale nudne trochę. Wielkie brawa, dziękuję pięknie. Dziękujemy, wielkie brawa dla pani burmistrz, dziękuję bardzo. Proszę tam ochronę, żeby pani burmistrz z wrażenia tam nam nie spadła ze schodów.